Moi drodzy, jeżeli oglądaliście mój ostatni film, to wiecie, że na serwerze outcrafts.pl można... No dobra, pokażę wam. Wejdziecie sobie na ten serwer, rejestrujecie się i macie admina na tym serwerze. Każdy ma admina, to jest niesamowite. Zawsze, zawsze chciałem, widzowie, być adminem na serwerze, dzisiaj postanowiłem to spełnić. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie, nie wiem, z 1500... Nie, no dobra, co ja gadam, z 3000 lajków to nagrywam kolejny film. Oczywiście subskrypcja, dzwonem, wbijamy 100 tysięcy, moi drodzy, to jest naprawdę bardzo ważne, a ja, widzowie, dzisiaj zamierzam kupić admina na tym serwerze, takiego właściciela, żeby mógł wszystko, banować ludzi i tak dalej. Ponieważ ten admin jakby ma jakieś tam permisje, ma na przykład flya, o, możecie sobie latać, cyk, o, fajnie. <laughs> Fajny serwer, bardzo mi się podoba. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków, możecie dawać IP serwerów, <laughs> jakichś różnych takich właśnie. I napiszcie mi ten, i tu macie listę wspierających, wspierajcie mnie, jesteście zarąbiści, kocham was. A w ogóle 100K wbijamy, nie? To dzięki, że wbijacie i pomagacie. Bądźcie wyjątkowi, wbijcie 100 tysięcy, bądźcie przed tym, co... No k***a, wiecie. Bądźcie wyjątkowi i wbijcie 100 tysięcy subskrypcji, bądźcie przed tą liczbą, widzowie. O, dajcie teraz suba. Dobra, widzowie, plan jest na to taki, że trzeba wejść na Discorda tego serwera. Zmienię może, widzowie, swój nawet nick na Discordzie. Dajmy sobie, nie wiem, nick Minecraft. Nie <laughs> wiem czemu. A sponsorem filmu jest firma Diablo, która uratowała moje plecy. Ich fotele gamingowe są numerem 1 w Europie. W opisie daję wam link do ich strony i zachęcam was do sprawdzenia jej. W komentarzu możecie napisać, który fotel przypadł wam najbardziej do gustu, a bardzo chętnie wam przypnę serce wtedy, więc piszcie te komentarze. Jeszcze raz bardzo was zachęcam do wyboru foteli od Diablo, bo przyznam totalnie szczerze, tak serio, że posiadam fotel z tej firmy i jest 100 razy wygodniejszy niż mój wcześniejszy i jest naprawdę kozacka jakość. A tak dla ciekawskich to posiadam model X-Player 2.0. Także no, oglądajcie film do końca. Buziaczek dla was i dziękuję jeszcze raz firmie Diablo. Dobra, widzowie, napiszmy na czacie siema i napiszmy do admina, czekajcie. Ten serwer, widzowie, jest naprawdę niesamowity, nie? No, czekajcie, jakie tu można rangi kupić? Pomoc, ty, czekajcie, sklep. Czy można tutaj kupić jakimś cudem jakąś rangę lepszą, żeby może mieć banowanie i takie tam? Niestety, widzowie, chyba się nie uda ogarnąć tego admina, chociaż, znaczy nie, na pewno się uda. Nie wierzę, że nie da się kupić tutaj stary jakiegoś, wiesz, właściciela czy coś. Takie małe serwery, stare, będą szczęśliwe, nie? <laughs> Najśmieszniejsze będzie, jak zostanę oskamowany. Dobra, k***a, widzowie, ja w tym momencie nie wierzę. Ranga opiekun, ona jest do kupienia. Pisałem ukośnik opiekun i ranga jest na zawsze, koszt 30 zł. Nie wierzę. Jeszcze napiszę na czacie. Rangę opiekun można kupić? <laughs> Ja nie wierzę, widzowie. Tak, można! No co to są za serwery? Dlaczego tu można kupować adminów? Moi drodzy, jestem na tej stronie i ja po prostu nie mogę uwierzyć w to, co widzę. Ranga opiekun na zawsze. Dot pay. To jasne, jasne, kupuję. Widzowie, trzymajcie mnie, bo ja normalnie nie wierzę. No to są za serwery, dlaczego? Widzowie, ja naprawdę wiele już widziałem, nie? Ale to jest dla mnie za mocne po prostu. Ja kupuję to w tym momencie i <laughs> jak dostałem tą rangę, to nie wierzę. Moi drodzy, kupiłem rangę opiekun, czy ją już dostałem? Jeszcze nie. Mam nadzieję, że dostanę. Nie no, fajnie byłoby jeszcze być oskamowanym, no. <laughs> Co ja mam wam mówić, widzowie? Chyba zostałem oskamowany właśnie. Halo, ranga opiekun. <laughs> Nie no, widzowie, ja muszę zniszczyć ten serwer, nie? Totalnie, ja go muszę zniszczyć. Tylko nie mam nie dostałem, oskamowali mnie, jeszcze ktoś do mnie pisze. Halo. Ej, kupiłem rangę opiekun i nie dostałem jej. <laughs> No to fajnie, widzę. Znaczy, zaraz dostaniesz, zostałem oskamowany, tak mi się wydaje.
5 hours later.
Dobra, moi drodzy, właśnie otrzymałem opiekuna, czy... Ej, halo, daj mi OP, daj mi OP, ja chcę OPA. Dobra, widzowie, mamy jakąś w ogóle gildię opiekunowie serwera. Ty, no ale ja tu OPA mnie kupiłem jeszcze, ty, bo to w zestawie. O, dostałem. <laughs> Nie, no ja nie mogę w to uwierzyć, nie? No, tak szczerze, widzowie, ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Mam, widzowie, OPA na serwerze. Ja go mogę zniszczyć przecież. Przecież ja mam Ty, no ja mam wszystko, nie? No to jest chyba żart. Ja żyję, widzowie. Normalnie macie serwer i możecie tu zrobić sobie wszystko, nie? No to jest niesamowite. GM3, proszę bardzo. <laughs> No nie wierzę, no kupiłem admina na serwerze. To jest właściciel właściwie. Ja mam właściciela jakiegoś. LP, czekaj, jak tu jest? Pex. Pex Group. A czemu nie mam do tego permisji? To mnie zastanawia, czemu ja nie mam permisji do Pexa niby? Ja mogę wyłączyć w ogóle cały serwer, że to jest jakiś żart totalny. Normalnie za 30 chłopie złoty możesz kupić sobie admina, no to jest dla mnie, to jest niesamowite. Dobra widzowie, nie ma co, no ja rozwalam ten serwer, no bo co mam tu zrobić? Przecież to jest, dla mnie to jest po prostu nielegalne, nie można w ogóle takiego czegoś robić. Dobra, lis, kto ma tutaj, widzowie, opa? Nie wiem, czy ja zdążę wszystkich zbanować, więc to trzeba jakoś dobrze przekminić. Ban, dobra, czekajcie, jakby to zrobić? Ja pierdzielę, no nie wiem. Dobra, mam pomysł, zniszczę szybko spawna. Dobra, czekajcie, Byrys Here 05. Dobra, dobra, nie wiem, może mi nic nie zrobią, tak szczerze. Dobra, niszczymy spawna. Bo dobra, zrobię to jedną komendą, ty, po co ja tu w ogóle sphere, czekajcie, jak to była a, nie mam permisji. Dobra, weźmy to szybko. A, dostałem od razu bana, serio? No to widzowie problem, bo dostaliśmy od razu bana. Halo, dlaczego dostałem bana? Przecież nie było w regulaminie, że mogę tak robić. Czemu mam bana? <laughs> Nie no, co on myślał, że ja nie zniszczę tego serwera? Czekajcie, kupuję mu bana, widzowie. No widzowie, no tak to nie możemy tego skończyć. Ja tu chciałbym jeszcze ten, sobie pograć. Kurde, trzeba było ich szybciej zbanować, czekajcie. No on jest jakimś debilem. Porozmawiajmy jak dorośli. Wiem, że masz content dla dzieci. Nie no, co on pisze, dzwonię do niego. Popiszmy. Dalej wejdź na rozmowę. Ej, no nie, no teraz to mnie zdenerwował, nie? Że mam content dla dzieci. A teraz to mogę przeklinać. Ja nawet mikra nie mam. Chętnie posłucham. Czemu dostałem bana? Daj mi on bana. Jak ja nawet tego nie zniszczyłem? Weź se sprawdź w logach. Gdzie weź serwa? To nie ja przecież. Fajnie, że oskamowaliście mnie. <laughs> Czuję ten, są logi, no to sobie sprawdź logi. Tam się śmiejesz, nie no chłopie, nie wiem, o co ci chodzi. Dobra, daj mi tego, daj mi unbana. No, kurde, kupiłem stary tutaj rangę za 30 zł, dlaczego mi nie dacie unbana? Powinienem dostać. Pamiętaj, że rangi nie odzyskasz. Stary, dałem na nią 30 zł, tak nie odzyskam rangi, stary, dawaj chłopie unbana. <laughs> Jeszcze mnie oskamowaliście. 30 zł masz za film, ponad, co ty gadasz w ogóle? No, stary, no czemu ty mi wchodzisz w portfel, stary? Wydałem 30 zł na admina na waszym serwerze, więc dlaczego nie mogę dostać go? Złamałeś reguły, gdzie ty masz reguły takie? To podaj mi regulamin. Jak mi znajdziesz to, że jako nie możesz chłopie nic robić, to ten, jako admin to ja nie wiem. Jest na DC, no dobra, idę sprawdzić.
No i który to, powiedz mi, który to jest punkt. Jak mi powiesz, który to jest punkt, to git. Dobra, daj mi unbana, stary, bo to tutaj, chłopie, oskamowałeś mnie, chłopie, na 30 zł. Oskamowaliście mnie. Dobra, ziomek jest idiotą, tak szczerze. <laughs> Ziomek jest idiotą. Możesz kupić bana jest za 4 zł. Dobra, jak kupię bana, to będę miał rangę, rozumiem, tak? Bo w takim razie no powinienem dostać. No to musisz mi oddać rangę, nie? Bo przecież ja kupiłem ją, no to stary. Albo okradacie na pieniądze, albo nie okradacie. Nie no stary, jak ty to sobie widzisz, że co, że nie dacie mi teraz rangi na serwerze? Przecież jestem opiekunem tego serwera. Kupiłem oficjalnie tą rangę, to dlaczego nie mogę? Kupiłem normalnie właściciela na serwerze. No to skoro nie możesz za dużo, to po co mnie banujesz, stary? To w takim razie zostaw to dla właściciela, daj mi bana, oddaj mi rangę i tyle, no bo powinienem zostać tutaj, tak? Dobra, ziomek się nawet nie odzywa, ja nie wiem, on się boi, nie wiem, ja nie wiem. A czemu piszesz do właściciela, skoro ty mi dajesz bana za nic? Daj mi bana. No, ja go psychicznie muszę rozwalić. <laughs> Ja pierdzielę, no nie wytrzymam normalnie. Zostawcie lajka, to normalnie chyba zniszczę ten serwer, obiecuję. Dobra, daj mi bana, stary, bo powinienem go dostać. Jeszcze wyszedł, co za śmieć. I mi jest żal, widzowie, nawet złotówki wydać na ten serwer, ja nie wytrzymam. No, nawet nie można nic kupić, bo ta strona nie działa. Ja pierdolę, co to jest w ogóle za syf? Halo, panie właścicielu, ty jesteś właścicielem Outcrafta? Bo ja bana dostałem, ziomek mi dał bana. Opiekuna miałem, nie wiem, no dał mi bana. Możesz mi dać bana na serwerze? Już ci podaję nick. I rangi możesz zwrócić. Tak, kupiłem.
A powód bana? Jakbyś mógł powiedzieć?
Brak powodu mam. <laughs> Nie no, uda się, nie wierzę, właściciel odebrał. Ja pierdzielę. Powiedz, kiedy dostanę bana.
Tak.
Mega Drop 1.16 V1. Ej, a w ogóle tak można sprzedawać adminów na serwerze jakby?
Zależy jak.
A co to znaczy? A to legalne.
No.
Okej. Dobra, to daj mu bana.
Muszę poczekać.
Mam bana na IP, zbanowano na IP, tak mi pisze. Powód none. Nie, widzowie, 10 koła lajków musi być pod tym filmem, nie wytrzymam, nie. Komentuj ten film, podbij, wyślij do przyjaciela. Dziewczyna mi dzwoni. Halo, poczekaj, nagrywam film. Nagrywam film, minutę daj mi. Tak, nie, dobra, więcej, 5, 10. Kocham cię. Dobra, to za 5. No pa. Halo? No bana mam dalej, bana mam dalej.
No, halo, halo. Dalej.
Zbanowano na IP powód none, tak mi pisze.
Kurde, będę musiał serwis.
No to zresetuj. Nie, no dostanę, widzowie, dostanę tego bana, obiecuję wam. Halo, bo dostałem bana na lobby właśnie, twój adres został zbanowany na tym serwerze. Ktoś mnie zbanował na lobby. A, no bo właśnie też, nie wiem, ten Happy Birthday ten dał mi bana. On mówi, że ja zniszczyłem serwer niby, a to ja nie wiem w ogóle, nie wiem, o co mu chodzi. <laughs> Nie no widzowie, ten, co za debil, mnie zbanował wszędzie, ten opiekun jakiś walony. Chłopie, broni serwera, gdzie admina można kupić, no nie wytrzymam. Zniszczenie spawna, pozdrawiam ety. No to widzowie, to by było na tyle chyba z tego odcinka. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję, ja nie wierzę, co się wydarzyło, nie? Oskamowany widzowie na 30 zł zostałem, nara. Dzięki wspierający, że mnie wspieracie, kocham was. <laughs>